Każda funkcja naszego organizmu opiera się na prawidłowym funkcjonowaniu nerwy. Na przykład siódemka, jeżeli będzie nerw zwich jakiś tam, uszkodzenie nerwu, to będą choroby tarczycy, zapalenie torebki stawowej, stawu barkowego, przeziębienia, depresja. Jeżeli mamy uszkodzony nerw, który jest trzeci, między trzecim a czwartym kręgiem, będziemy mieli nerwy kulszowe, zaburzenia pracy prostaty, bolesne, częste oddawanie moczu, problemy na przykład stóp z ukrwieniem stóp, podudzi, zimne stopy, skurcze, łydki, obrzęki, puchnięcia. To jest zaburzenie nerwu lędźwiowego, piątki i tu jest wszystko dokładnie opisane. Jak gdy nauczymy się regenerować te nerwy, oczyszczać, wróci funkcjonalność ciała i przywróci się pracę całego organizmu i przestaniemy cierpieć. Ale to naprawdę wymaga sporo koncentracji, sporo pracy nad tymi narządami. Ludzie <clears throat> przyjeżdżający do mnie zaskoczeni są. Zaskoczeni są tym, co się robi. Tu nie trzeba trzymać. Można kręgosłup nastawić z wichy, nie dotykając człowieka, kręgosłupa nawet. Są tego efekty widoczne i to bardzo w krótkim czasie. Od razu pacjent wychodzi, tak jak dzisiaj to miałem, przyjechał od dłuższego czasu, ból ten kręgosłupa przeniósł się aż mu do głowy. Bóle głowy zaczął odczuwać. Zginać się nie może. Nie może pracować i młody człowiek o trzydziestu parę lat. Zrobiłem, zobaczyłem, który tu nerw jest uszkodzony, bo i ukrwienie było. Zrobiłem, no ile minutę trwało i ból jego ustąpił całkowicie. Kazałem się zginać, prostować, zniknął ból. I ból głowy zniknął. Ale ma przyjechać jeszcze raz, bo ma pewne problemy ze swoją kobietą, dziewczyną, która jest toksycznym wampirem, zabiera mu energię i co on przy niej cały czas słabnie i słabnie i nie może się od niej uwolnić. Jest w i tam w domu przy niej też jest duch, który ją molestuje w sypialni. Wiele ludzi nawet nie wie o tym, ile duchów mają w domach, w pomieszczeniach, które przeszkadzają im w życiu. Taki człowiek staje się nerwowy, agresywny, wszystkich atakuje w domu.
I widzi wszystko zło dookoła siebie, tylko w kimś, tylko nie w sobie. I tu właśnie dlatego trzeba zwrócić uwagę, bo wiele jest domów, rodzin, takie osoby są i zakłócają spokój. Ale przede wszystkim wiele, nie ma takich domów, żeby nie zdarzyło się, żeby nie był człowiek jeden za, zawładnięty przez te duchy. Takie związki, jak, jak taka osoba, która ma duchy, te wampiry, pobierają się, w związki wchodzą. Jedna taka osoba będzie w związku, ten związek się rozpadnie, w nałóg wpada jeden z partnerów albo szuka drugiej połówki. I tu jest przyczyna tego wszystkiego rozpadu związków, bo nie dobierali się, nie wiedzą, co to miłość. Połączyła ich chucia, chucia, skoczyła się chucia, nie ma uczucia, szuka się dalej. Wiele partnerów, partnerek ma wiele osób, które już było, poszukują i wiele lat stracili. Trzeba oczyścić się, jeszcze raz oczyścić i z domu usunąć tego ducha, podprowadzać. I jeszcze jest takie dodatkowe ludzie, którzy mają problemy z sercem, zawały, mają poprzyczepiane dusze do serc zmarłych osób, gdzie śmierć przeraziła. I te dusze będą dawać sygnały poprzez kłucie, że ta dusza po prostu jest przywiązana. Wiele ludzi ma kłucia i bóle serca, robią się operacje, leczą się różnymi kroplami i trzeba odprowadzić tę duszę i serce zaczyna odżywać. Błyskawicznie. A będzie trzy dusze przywiązane, to już będą sygnały do odprowadzenia. Będzie cztery, to już będzie zawał. Wiele ludzi było po tych zawałach. Wiele umiera, bo nie wytrzymuje. Te dusze pociągną na drugą stronę. Taki duch może się przyczepić na cmentarzu, w szpitalu podczas narkozy, silnego bólu, zamroczenia alkoholowego, ciągłych kłótni, awantur w domu, przebywanie w złym towarzystwie destruktywnym, gdzie są napięcia emocjonalne, kłótnie, awantury. Taki duch może przyczynić się. Przede wszystkim człowiek osłabia siebie i swoje pole energetyczne, paląc papierosy. Wtedy zanieczyszczamy te wszystkie poszczególne ciała i ciało fizyczne i takie duchy się czepiają i będziemy palić i palić, bo te duchy lubią dym.
Albo alkohol będziemy pili non-stop, bo mamy takie osobowości, które ich poimy. No i męczą, zjadają człowieka. Wiele takich traum w naszej podświadomości jest ukrytych, że nie dają człowiekowi nic zrobić. One się mieszczą w naszej podświadomości, to jest w brzuchu, jelito cienkie jest po prostu wypełnione to traumą i tam jakby krokodyl siedział i musimy go karmić i karmić emocjami ciągle, bo on się nie uwolni. Należy wtedy usunąć tę traumę, wyczyścić i człowiek się staje inny. Jakby coś wyrzucił z siebie, ciężar. I tu wiele ludzi ma bardzo dużo tych traum, które zjadają. No, jakbym tu zaczął opowiadać, jakie objawy są tych traum, jak się usuwa, to dosłownie ludzie nie wierzyli, że coś takiego może być. Przez wiele lat ich męczyło, zjadało i zabijało. No, ciekawe są rzeczy, bo które sam człowiek sobie stworzył. Nieświadomie wiele rzeczy robimy, nieświadomie wiele rzeczy czynimy i tutaj nie zdajemy sobie sprawy, ale przychodzą chwile takie, gdzie stajemy na krawędzi swojej drogi życia, nie wiedzemy, co zrobić sobie. Inni są tak wykończeni, popełniają samobójstwa, mają myśli samobójcze. Wiele osób dokonuje tego, ale to nie oni sami zmuszają, to właśnie te duchy, które ich zaatakowały, starają się unicestwić i pociągnąć do swojego grona, do swego grona. W świat ciemności. Dusze takie nie odchodzą i naśladują, atakują drugie osoby, trzeba poodprowadzać. Wiele samobójców dusz nie odeszło i męczą. Będą w stanie nawet pociągnąć jeden drugiego z rodziny, bo są na tyle złośliwe. Możemy zobaczyć, jak się ktoś tam powiesił, w jaki sposób odebrał sobie życie, stara się pociągnąć drugą osobę z tego świata. I wiele osób odczuwa, że taki duch prześladuje jego. Ja zajmuję się od dłuższego czasu tymi duchami, miejscami, gdzie te dusze nie odeszły. No ciekawe są zjawiska naprawdę.
Jak ten duch potrafi zagościć się w człowieku, jak nim manipulować i człowiek staje się uzależniony i nie ma swojej woli, nie ma swojej siły, nie ma swoich sił witalnych i zjada go i energetycznie wyczerpuje. Takie osoby, które mają zawładnięte są przez duchy, oczy ich się zmieniają, czerwonym światłem świecą te oczy. Wiele takich zdjęć ludzie robią, tak nie wiedzą dlaczego na ich zdjęciach widać czerwone oczy. I tutaj te oczy, jak człowiek się rodzi, to mają swoje odpowiednią wibrację, swoje pole, czyste. Jakby czysta dusza była, to ma czyste te oczy. Później się te zmieniają oczy. O wiele osób, które obecnie atakuje ten wirus, to właśnie osoby, które mają kolor pomarańczowy oczu. To nie oni patrzą, to mają osoby duchy, zawładnięte są przez duchy nieczyste. Te duchy nieczyste atakują w tym człowieku duchy te lekkomyślne. Jak zaatakują i one powodują przed uszkodzenie nerwu czwartego piersiowego, który odpowiada za płuca. Jak nerw ten przestaje funkcjonować, serce nasze przestaje pracować prawidłowo, nie ma dotlenienia, nie ma dotlenienia kory mózgowej, układ odpornościowy słabnie, grasica, układ limfatyczny, no i kaplica, jak się nie uwolni tego. Tutaj te szczepionki, no według mnie, ja tam nie chcę się reklamować, ale te szczepionki nikomu nie pomogły i nie pomogą, bo tu nie jest przyczyna usunięcia choroby. Widziałem i obserwowałem, człowiek, który chory w telewizji pokazuje, zdrowy się człowiek zaszczepia, bo gdzieś tam strach usłyszał, po wyjęciu igły tylko z ciała już człowiek staje się inny. Wcześniej czy później będzie tego oblicze i owoc tej szczepionki. Ale co zrobić? Taka jest kolej rzeczy. Pewna rasa ludzi na tej ziemi ma wyginąć, a na ich miejsce przyjdą ludzie, dusze o wyższym poziomie moralnym i bardziej rozwiniętym, bo jest bardzo dużo tych ludzi na tej planecie. Wszędzie walczą, walczą, walczą. Boją się prawdy, boją się światła I to, co ktoś nad nimi robi dobrze, podąża w stronę, to atakują, widzą zło, że wszystko czynią źle, a oni by robili dobrze. Nieprawda. Oni właśnie dużo czynią krzywdy obecnie i czynili. I tu się u nas w Polsce dzieje i na świecie się dzieje. Można się przyjrzeć, takie jak na Białorusi, w Polsce ile na ulicę wychodziło tych ludzi. Oni już na siebie sami wyroki podali. Aborcja to są prawa natury. Bóg stworzył człowieka i dał mu wszystko, żeby na tej ziemi żył. Kobieta swoje miejsce miała w domu, w rodzinie, a oni usuwają i pociągnęli za sobą młodych. Ale to są słowa wypowiedziane przez nich, to już na sobie wydali wyroki. Będą chcieli zajść w ciążę, będą różne problemy mieli, będą rodzić się potworki. Wiele osób takich, które są urodzone i wożą na wózkach, czy leczą, jeżdżą. To są efekty kobiet, które odrzuciły ciążę. A tego dokonuje się w czwartym miesiącu ciąży. Jeżeli chcemy się pozbyć dziecka, rodzi się, to wtedy wówczas już jest zdemolowany płód i rodzi się potworek taki. I to są efekty tych ludzi i oni dążą do tego, żeby państwo płaciło, utrzymywało, a oni będą dalej rodzić takie. To są duchy zaświatów mówią. Usunąć ciążę można tylko w przypadku, gdy zagraża ona życiu matki. Usunąć, gdy życiu matki zapada. Lepiej jest usunąć życie, yy, yy, usunąć młode życie, które się rozpoczyna, niż życie te, które wiecznie, które już trwa dosyć długo. I tutaj w tym przypadku duchy zaświatów mówią, że w tym sposób można ro-, ro-, to zrobić. A jeżeli usuwamy sobie na przykład na, tak dla swojej własnej zabawy i uczuć, to działamy przeciwko swoim tworom i tworom Boga. Nic nie ma na tej planecie istniejącego, które by było przeciwko skazane temu światu, człowiekowi i Bogu. Musi każdy podążać w stronę światła. Wcześniej czy później znajdzie się na tej drodze i będzie musiał doświadczyć i zrozumieć.
Tyle tak z grubsza powiedziałem. Musimy dbać o nasz stan psychiczny i fizyczny naszego organizmu. Tak jak mówiłem, wiele ludzi cierpi, ból ma i można w pewnym sensie dokonuje taki, że choroba już nie wraca. Bardzo dużo osób obecnie problemy ma z trzustkami, śledzionami, żołądkiem, z kobiecymi sprawami, ale to wszystko są nerwy. Można wszystko naprawdę albo szybko usunąć, albo potrwać trzy cztery razy, żeby odbudować to. Bo zaraz pewne rzeczy, które są przewlekłe dosyć długo, ludzie się leczyli w różny sposób, jakiś sposób i nie doświadczyli żadnej pomocy, no to nad tymi trzeba popracować, ale jest efekt, można usunąć. Można oczyścić żyły i tętnice. Wiele sposobów jest różnych tam mieszanek ziołowych, takich, takich, ale można usunąć tętnice, usunąć, udrożnić tętnice, żyły i dokonuje tego w odpowiedni sposób i zaczyna krew płynąć do nogi, do rąk, do głowy. Wiele ludzi mają poblokowane tutaj żyły, które idą do głowy, z lewej, z prawej strony. Jeżeli to długo, te wszystkie udary, zatory, co są, to jest spowodowane zatknięciem, zatkaniem żył. Możemy to usunąć i od razu krew popłynie. Oczyszczam serce w odpowiedni sposób, bo jest bardzo osłabione są mięśnie, żyły są poprzytykane i takie trzy, czterokrotne zabieg oczyszczenia żył już doprowadza człowieka do bardzo dobrego stanu zdrowotnego. Tutaj, jeżeli mamy rwę kulszową i długo trwa, to w związku z tym jest zablokowane krążenie do nogi. Zimne nogi są, może być zatkana żyła, będzie ból bardzo silny i wiele ludzi leczy. I leczone są na przykład stawy w jakiś sposób, że tam bolą kolana czy biodro. Starczy oczyścić żyły i krew popłynie i narząd wraca do normalnego stanu prawidłowego funkcjonowania. Tak samo możemy zrobić i z głową. Sprawdzam, ile naczyń tych krwionośnych jest w mózgu, ile z powodu tego dzieją się różne szumy, trzaski. To właśnie jest skleroza spowodowana niskim ciśnieniem. Można to uratować jeszcze szybciej, doprowadzając do udrożnienia tych tętnic, podniesienia ciśnienia i krew zaczyna funkcjonować i człowiek dostaje ulgi i rozjaśnia mu się mózg. No mówię, tutaj nie będę wyliczał, bo ciągle ludzie doświadczają i w pewnym sensie są zadowoleni. Tutaj przy tych swoich diagnozach biorę pod uwagę, mówiłem, rodziny, osoby zmarłe, partnerów, którymi się było wiele lat, a nie nastąpiło rozłączenie, bo są połączone, połączeni ze sobą sznurem takim toksycznym, biologicznym i trzeba to poprzecinać. Wiele osób przenosi strach na drugie osoby. I tutaj jakby ktoś zrozumiał, jest takie prawo myśli, że doświadczamy tego, w co wierzymy i czym i o czym myślimy. I to jest właśnie, buduje dzień jutrzejszy. Jeżeli będą chwile obecnie, gdzie jesteśmy radośni, weseli, i dzień jutrzejszy będzie jeszcze lepszy. Jeżeli będziemy żyli w złości, agresji, nienawiści, jutrzejszy dzień będzie jeszcze gorszy. Bardzo ciekawa rzecz jest to, że przesądy są potężnymi wrogami prawidłowego, logicznego rozumowania. Są przyczynami strachu, a w tym cierpienia z chorobami. I tak się u wielu ludzi dzieje, że jeszcze nic się nie stało, a już widzą biedę na pół roku wcześniej.
I o czym myślimy, ściągamy to, stajemy się tam i to przychodzi. Jest zasada taka, że się narzeka na życie. Dlaczego ludzie bogaci są bogatymi, a biedni biednymi? Bo każdy bogaty, jeżeli ma problem, stara się go rozwiązać i poznać przyczynę. I już więcej go nie, więcej go nie spotyka to i nie ma żadnych problemów, idzie dalej. A biedny zawsze będzie biednym, bo jeżeli ma jakiś problem, to będzie narzekał na los, na wszystkich dookoła, tylko nie na siebie.